Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w domu pana Macieja w okolicach Warszawy i chcieliśmy porozmawiać na temat budowy domu w technologii prefabrykatu drewnianego i co pana Macieja przekonało do technologii, do wykonawcy. Mówimy tutaj o firmie HausWerk, która jest właśnie wykonawcą tego domu. Panie Macieju, pierwsze pytanie, jakie chciałbym panu zadać, to dlaczego pan zdecydował się na dom prefabrykowany właśnie w technologii szkieletu drewnianego w systemie ciężkim niemieckim?
To jest bardzo rozbudowane pytanie, ale tak, no przede wszystkim podchodząc do wyboru technologii budowy domu, podeszliśmy do tego wraz z żoną dosyć otwarcie, to znaczy nie myśleliśmy tylko o jednej technologii tradycyjnej, przeszukaliśmy dostępne opcje i technologie, które w ogóle są dostępne. No i wiedzieliśmy o tym, że są różne technologie domu, tak? No bo w ogóle myślę, że nie każdy wie, że różne technologie budowy domu są, że jest technologia budowy taka tradycyjna, powiedzmy metodą albo zleconą, albo gospodarczą, ale jednak metoda tradycyjna, murowana, czy z tego, czy z innego materiału. Wiedzieliśmy, że są metody właśnie prefabrykatów różnych i wiedzieliśmy, że są też metody budowy szkieletu, choćby drewnianego właśnie już na placu budowy, tak? No to jakby tyle mniej więcej wiedzieliśmy i trochę te technologie zgłębiliśmy. No, ta technologia nas przekonała tym, że była technologią w naszej ocenie przede wszystkim pewną, jeżeli chodzi o koszty i czas budowy. To było bardzo ważne, jak okazało się, tak naprawdę my akurat decydowaliśmy się o budowie domu jeszcze przed czasami wybuchu pandemii koronawirusa. No i ta pandemia akurat nas utwierdziła w tym, że taka pewność w wyborze była słusznym wyborem, tak? Dlatego, że i pewność czasu budowy, i pewność ceny była tutaj tak naprawdę miała kluczowe znaczenie. A drugi taki no, najbardziej istotny element jest taki, że są to domy no, bardzo energooszczędne. Tak? My zbudowaliśmy dom, chcieliśmy zbudować dom, decydowaliśmy się w ogóle, staliśmy przed decyzją, czy dom, czy mieszkanie. Metrażowo przy trójce dzieci raczej mieszkanie w Warszawie jest rzeczą mało osiągalną, tak? I to jest No oczywiście da się, tak, ale myślę, że komfort jest zupełnie inny. I jednak podjęliśmy decyzję, że dom, ale chcieliśmy, żeby to był dom w zasadzie samowystarczalny, żeby to był dom, który nie będzie wymagał za dużo obsługi i nie będzie nas też za dużo kosztował. No i wiedzieliśmy, że ta technologia umożliwi nam osiągnięcie tego, że rzeczywiście ten dom będzie tani, będzie przewidywalny w kosztach i obsługi, i w kosztach eksploatacji. No i też jakby już po czasie wiemy, że to była dobra decyzja, tak? Bo mamy dom zeroenergetyczny, dom, który nie potrzebuje w zasadzie w ogóle dodatkowych nakładów z naszej strony, dlatego że dzięki fotowoltaice, dzięki pompie ciepła, przy tak ciepłej konstrukcji, przy tak ciepłej technologii i szczelnej technologii rzeczywiście no po prostu nie wydajemy w ogóle pieniędzy na ogrzewanie, na energię elektryczną. Więc nie mamy tak naprawdę rachunków, tak?
Pan trafił gdzieś w dziesiątkę z wyborem i technologii, i tych źródeł zasilania, jeśli chodzi o pompę, fotowoltaikę. Bo rzeczywiście ceny gazu, ceny węgla nie mają wpływu tutaj na zarządzanie gospodarką energetyczną domu.
Tak. No tak, tak naprawdę jedyne koszty, które my ponosimy w związku z eksploatacją domu, to są koszty związane z wywozem śmieci, z kanalizacją i wodą, tak.
Woda.
No i oczywiście podatki od nieruchomości, tak? I to są jedyne takie koszty stałe. Co sprawia, że no też to jest pewien komfort, przynajmniej myśli o przyszłości jakiś, tak? No bo teraz akurat niestety żyjemy w czasach, gdzie mało rzeczy jest pewnych, ale to sprawia, że rzeczywiście ta niezależność, że możemy w miarę komfortowo się czuć, tak?
Panie Macieju, zapytam teraz w samym procesie budowy, czy coś Pan szczególnie może docenić, czy coś Pana niepokoiło w trakcie budowania takiego domu?
To znaczy tak, no, na pewno te dwie kluczowe zalety, tak, czyli pewność, czy większa pewność czasu budowy, jak i większa pewność ceny wykonawstwa, no to są elementy, które są bardzo ważne i które no akurat w tamtym czasie docenialiśmy. No, nasz dom budował się w tym, nazwijmy to, twardym lockdownie, który przyszedł gdzieś tam w marcu. Zaczynaliśmy budowę bodajże właśnie w okolicach właśnie weekendu majowego ten budynek stawał. No i mieliśmy tu wiele obaw, tak, związanych z tym, czy budynek w ogóle powstanie, czy stanie, tak, czy ta cena będzie rzeczywiście gdzieś tam zachowana. No tu wiemy, że rzeczywiście, no jeżeli ściany są konstruowane w fabryce i przywożone są na budowę, na plac budowy i konstrukcja powstaje w tydzień, to wydaje mi się, że jest to dosyć łatwe do zaplanowania zarówno przez wykonawcę, żeby tą cenę właśnie w miarę pewnie zagwarantować i zagwarantować też czas wykonania tego domu, więc to były takie kluczowe czynniki. No my również pewnie jak 90% rodzin, decydując się na budowę domu, no musieliśmy to jakoś sensownie zaplanować finansowo. I oczywiście częściowo, nie ma co ukrywać, finansujemy dom kredytem. Częściowo finansowaliśmy go poprzednią nieruchomością, w której mieszkaliśmy sami, tak, sprzedażą tej nieruchomości, więc to było bardzo istotne dla nas, żeby jak najszybciej do tego domu się wprowadzić, żeby tego domu, żeby nie finansować dodatkowo kosztów najmu i żeby jak najszybciej mieć możliwość do tego domu się wprowadzenia. No i też versus technologia tradycyjna, no to jest, ten czas jest dużo, dużo krótszy, tak?
Jak bardzo krótki? Krótszy jest ten czas?
No myślę, że z wykończeniem domu, tak, to oczywiście zależy od wielu czynników, tak?
Pytam w kontekście, bo wiem, że pan znajomi też budowali domy w systemie tradycyjnym i tutaj pan był jakby dużo szybciej,
Mhm. Tak, no zdecydowanie tak. Myślę, że no nie ma co się oszukiwać, jakby budowa w technologii tradycyjnej to jest przynajmniej 2 lata, tak? No jakby to można skrócić pewnie, jeżeli się uda i trafi się na świetne ekipy wykończeniowe, słowne i w ogóle dopasowane do siebie, ale to jest minimum 2 lata w mojej ocenie, tak? Często raczej 3 lata z wykończeniem, czy to nachodzi, tak, na ten trzeci rok. Ten dom da się w pełni postawić w jeden sezon, już z wykończeniem, tak.
czyli między pół roku a rok,
Także no myślę, że spokojnie dom da się postawić w pół roku do standardu deweloperskiego.
do standardu deweloperskiego.
No sama konstrukcja powstaje w tydzień, tak, więc to też jest oczywiście takie bardzo efektowne, tak, że budynku nie ma, jest tylko płyta fundamentowa i w zasadzie no nawet w kilka dni, tak, nagle.
Sąsiedzi byli zaskoczeni tak szybką budową.
Tak. No chociaż powiem szczerze, jakby myślę, że nie doceniamy trochę świadomości osób, bo coraz więcej ludzi wie, że tego typu technologie są i to nie jest takie zdziwienie, że o matko, z czego tutaj budujemy. Na sąsiedniej ulicy jest dom wybudowany w tej samej technologii lata temu. Zresztą to jest taka ciekawa historia, że ja jadąc akurat, decydując się, wracając ze spotkania z panem z fabryki w HausWerk, w pociągu czytałem gazetę, którą sobie kupiłem na dworcu o domach energooszczędnych i tam na pierwszej stronie w zasadzie, którą otworzyłem, zobaczyłem artykuł o domu energooszczędnym, który został wybudowany w technologii właśnie ciężkiego szkieletu niemieckiego w tej samej miejscowości, tak? No był to pewien znak, już stwierdziłem, dobra, to budujemy.
Mhm, rozumiem.
No ale no tak, jest tutaj dom wybudowany, stoi, ma się dobrze. Teraz w tym sezonie, bo to też jest już takie pewne spaczenie pewnie po takiej inwestycji, obserwujemy różne inwestycje, które się dzieją, gdzieś tam się dom buduje, no to chętnie podjedziemy, zobaczymy. Tego typu domów W technologiach, powiedzmy, nazwijmy to alternatywnych czy energooszczędnych, może lepsze słowo, tutaj w okolicy się wybudowało też kilka, tak? A to nie jest tak, że domów się buduje jakoś bardzo dużo w okolicy, ale no w samej naszej miejscowości powstał dom szkieletowy, dom prefabrykowany tuż obok, także ta technologia bardzo się rozwija.
Panie Macieju, spośród wielu firm, które tutaj Pan rozważał, wybrał Pan właśnie firmę HausWerk. Dlaczego? Co Pana przekonało akurat do tej marki, do tej firmy?
Mhm. Znaczy no, rzeczywiście tutaj ten proces oceny, myślę, też przebiegał u nas dosyć skrupulatnie, bo ja też osobiście jeszcze miałem okazję kilka firm odwiedzić, kilka zakładów produkcyjnych tego typu domy. No i rzeczywiście w porównaniu nawet z takimi dużymi graczami, jak i z lokalnymi graczami, którzy gdzieś tam na rynku polskim może trochę dłużej funkcjonują, no to sam zakład, podejście do klienta w firmie HausWerk nas przekonało, tak? Profesjonalizm, jeżeli chodzi o zakład, myślę, że bardzo duży też profesjonalizm, jeżeli chodzi o samą takie zaplecze, powiedzmy, technologiczne, czyli opiekę konstrukcyjną, architektów. No to rzeczywiście było przekonujące i na tym się jak najbardziej nie zawiedliśmy, tak? Więc myślę, że to są takie kluczowe atuty, o których mogę rzeczywiście z czystym sercem powiedzieć, to jest właśnie to, że od zaplecza takiego technologicznego ta firma jest godna polecenia. Jest godna polecenia też właśnie, jeżeli chodzi o opiekę taką i nad budynkiem, i później, tak, konstrukcyjną, architektoniczną. Nawet do dzisiaj, jeżeli mamy jakieś pytania związane z konstrukcją, z daną ścianą, czy możemy coś gdzieś zrobić i tak dalej, no to w zasadzie jest jeden dzień, kiedy osoba, która się tym domem zajmowała, nam może wysłać na przykład szkic konstrukcyjny, od razu to robi, odbiera telefon, <laughs> jest miła, życzliwa sama z siebie. To nie jest takie oczywiste w branży budowlanej, więc wydaje mi się, że to jest atut i ta opieka jest ważna i też czuliśmy, że rzeczywiście to jest profesjonalnie robione od strony konstrukcyjnej. To było dla nas najważniejsze, tak? Oczywiście, no, tak jak mówimy, zarówno dom był budowany w czasach ciężkich, jak i logistyka budowy domu już na tym późniejszym etapie, dogrywanie różnych ekip często jest trudnym procesem i tu mieliśmy różne, powiedzmy, tarcia mniejsze bądź większe, aczkolwiek też jakby no, mogę powiedzieć to też z czystym sumieniem, że wydaje mi się, że w podejściu do klienta akurat firma też staje na wysokości zadania i No i jest takim pewnym, powiedzmy, ewenementem, jeżeli chodzi o podejście właśnie w tej branży budowlanej. No to
W tych trudniejszych momentach, kiedy właśnie były problemy z logistyką czy z pandemią.
tak jest. No na koniec dnia jakby rzeczywiście firma brała na siebie odpowiedzialność i udawało się różne problemy finalnie rozwiązywać, tak? Co naprawdę nie jest takie oczywiste, jak ktoś nigdy nie budował domu, to tego nie wie, ale no niestety po prostu kultura niektórych firm w branży budowlanej może pozostawiać wiele do życzenia i no na różne ekipy można naprawdę trafić, tak? I to jest dosyć ciężki proces często.